It took a young boy lunch, multiplied and fed thousands of men and women.
Wziął obiad małego chłopca, rozmnożył go i nakarmił tysiące kobiet i mężczyzn.
People literally got the breakthrough.
Ludzie doświadczyli czegoś przełomowego, zasmakowali przełomu.
They tasted the breakthrough. They smelled it and they tasted it.
Dosłownie poczuli go i zasmakowali go.
They saw Jesus Christ performing that miracle right in front of them.
Widzieli, jak Jezus na ich oczach dokonał cudu.
Anyone who is acquainted with the ministry of God and the ministry of Jesus Christ will be acquainted with the operations of miracles, because everywhere in the scriptures, God was involved, miracles manifested.
Każdy, kto zna służbę Boga i Jezusa Chrystusa, wie, że wiąże się ona z dokonywaniem cudów. Gdziekolwiek pojawiał się Bóg w Piśmie, manifestowały się cuda.
Men came to listen to the word of God, and they were there for long.
Ludzie przybyli, by słuchać Słowa Bożego.
The disciples first approached Jesus and said to him, release these people to go to the nearby villages to find something to eat.
Trochę to trwało, zrobiło się późno i uczniowie podeszli do Jezusa, mówiąc mu: proszę, pozwól ludziom udać się do pobliskich wiosek, by znaleźli sobie coś do jedzenia.
But Jesus Christ looked at them and said, feed them yourselves.
Jednak Jezus Chrystus spojrzał na nich i powiedział: wy ich nakarmcie.
They say, even if we'll have wages for a full year, how are we going to feed the multitude?
Powiedzieli: nawet gdybyśmy mieli za sobą wynagrodzenie warte roku pracy człowieka, nie wykarmilibyśmy tego tłumu.
May I tell you that God is asking you to do the impossible.
Pozwólcie, że powiem wam coś. Bóg prosi was o dokonanie niemożliwego.
That's right. There are assignments that God has laid on your shoulders.
Są zadania, jakie Bóg złożył na waszych ramionach, które wywołują lęk, gdyby spojrzeć na nie po ludzku.
In the natural realm, looking at them, you are afraid. You do not know literally how you'll go about fulfilling it.
Dosłownie nie wiadomo, jak je wykonać.
It seems like when God gives you a mission, it's always bigger than you.
Wydaje się, że za każdym razem, kiedy Bóg chce, abyśmy coś zrobili, to wykracza ponad nasze możliwości.
When you look around, what you come across is so little that it's literally insignificant to the fulfillment of vision.
Kiedy spojrzysz dookoła siebie, zdajesz sobie sprawę, że to, co masz, nie jest wystarczające, by wypełnić tę misję.
You have to fulfill something, but nobody is supporting you.
Musisz czegoś dokonać, jednak nikt cię nie wspiera, a jednak Jezus powiedział: idź.
But Jesus said that go with me. One man with God is majority. They came in the numbers.
Idź wraz ze mną. Jeden człowiek z Bogiem stanowi większość.
They came because they wanted experience again.
Ludzie przybyli tłumnie, pragnęli doświadczyć tego ponownie.
They wanted it again. They wanted to eat bread again.
Ponownie pragnęli spożyć chleb.
So when they got there at the port, they saw that there was no boat except the boat used by the disciples of Jesus, and that Jesus was not with them.
I kiedy dotarli do portu, ujrzeli, że nie było tam łódek, poza tą, która należała do uczniów Jezusa.
They jumped into their own boats.
Ale Jezus nie podążył za uczniami, dlatego wskoczyli do łodzi i podążyli za Jezusem.
They came the following day looking for him. He was not around. They entered into boats and they went where they thought that he would be.
Przybyli kolejnego dnia, jednak Jezusa nie było w pobliżu.
And when they got to the other side in Capernaum, they found him.
Weszli do łodzi, udali się tam, gdzie myśleli, że go znajdą.
How did you get here?
I faktycznie odnaleźli go po drugiej stronie w Kafarnaum.
They asked. Lord, we're looking for you. This is a presentation of Alleluia Ministries International.
Pytali: jak się tam dostałeś?
How did you get here?
Jak się tam dostałeś?
So Jesus Christ started putting things in perspective.
Więc Jezus Chrystus zaczął ukazywać im odpowiednią perspektywę.
He said to them, you are seeking for me not because of the signs, but of the bread.
Powiedział: szukacie mnie nie ze względu na znaki, ale na chleb.
Now, we got to think in the Holy Ghost to figure this truth out by breaking it down to dissect and suck in it whatever juice we can find in it.
Musimy pomyśleć w Duchu Świętym, by rozwikłać tę prawdę, przedstawić to kawałek po kawałku, by wyciągnąć z tego, co możemy.
He said to them, you are seeking after me, looking for me, not because of the signs, but because of the loaves of bread.
Powiedział: szukaliście mnie nie ze względu na znaki, ale ze względu na bochny chleba.
Now, the reason why I want you to ponder on this is because the loaf of bread was the sign.
Powodem, dla którego chcę, abyście to rozważali, jest to, że bochen chleba był znakiem.
That's right. That's right. Riba Soto.
And there was no mistake in multiplying the boys' lunch to feed them.
Rozmnożenie obiadu chłopca nie było pomyłką,
Because nothing in God just happens.
ponieważ nic w Bogu nie dzieje się od tak.
Now that he got the attention, now that they started believing in him, now that their belief were activated in a way that they were no longer passive but active,
Teraz, kiedy zwrócił ich uwagę, teraz, kiedy zaczęli wierzyć w Niego, teraz, kiedy ich wiara została aktywowana, już nie byli pasywni, ale aktywni,
they entered boat to seek him.
weszli do łodzi, by Go szukać.
He changed the gear.
Zmienił biegi.
Jesus is Lord.
He said, you did not come after me because of the sign, but you came because of the bread.
Powiedział: nie szukaliście mnie ze względu na znak, ale ze względu na chleb.
But the bread was the sign.
Jednak chleby były znakiem.
That's right.
There was no other sign that day
Tego dnia nie było innego znaku,
except what he did.
oprócz tego, co zrobił Jezus.
But you see, he wanted their attention.
Zrozumcie, chciał zwrócić ich uwagę, chciał, aby przestali być pasywni, by zaczęli widzieć i smakować to, co było duchowe.
He wanted to move them from passivity to begin to see, to test what was spiritual. And when they ran after it, he now redirected it in its true perspective.
Kiedy zaczęli tego szukać, ukazał im prawdziwą perspektywę.
That the power of God that you should be desiring must go beyond the mere fact that you have a job, you have been promoted, you have an increase.
Moc Boża, której powinniście pragnąć, musi wykraczać poza fakt posiadania pracy, dostania awansu, doświadczenia wzrostu.
The increase was a
That's right.
To była manifestacja mojej mocy, mówi Pan.
manifestation of my power. The job was a manifestation of my power.
Praca była manifestacją mojej mocy, ale musicie zrozumieć, że poza otrzymywaniem prac i doświadczaniem wzrostu,
But you must understand, beyond the simple manifestation of getting employment after employment, jobs after jobs, increase after increase, you must be in the place where you begin to believe in me.
musicie znaleźć się w miejscu, w którym we mnie wierzycie
You believe in me as a source.
Oh, yes.
i jestem dla was źródłem.
In no way was he saying, oh, well, overlook every miracle that I have performed that day.
Bóg w żaden sposób nie chciał umniejszyć znaczenia cudu, którego dokonał.
Overlook the fact that you ate bread.
Nie chciałby zignorować chleb, jaki spożywali.
In no way he was trying to push that agenda because, you see, he carried on in the ministry of demonstration.
W żaden sposób tego nie chciał, ponieważ jego służbą była manifestowanie mocy.
So he just wanted the attention first.
Jednak pragnął ich uwagi.
And once he got the attention, he was putting it in perspective.
Jedynie ukazywał im właściwą perspektywę.
You see, I had a knee problem. I came to God and God healed my knee.
Nawet jeśli Bóg uzdrowił moje problematyczne kolano, chcę, aby moja relacja z Nim wykraczała poza problemy, jakie może rozwiązać w moim życiu.
Now, God wants my relationship with him to go beyond what it can solve in my life. It may not be anymore a relationship based on his hand towards me, but his face towards me.
By relacja nie opierała się jedynie na Jego dłoni, ale na Jego obliczu.
So I'm no longer seeking the hand of God only, I am seeking the face of God.
Już nie poszukuję jedynie dłoni Boga, ale Jego oblicza, bo ręka Pana zaspokaja potrzeby, ale oblicze Pana jest związane z relacją.
Because you see, the hand of God provides, but the face of God is relationship. I am not a believer anymore because I have few rands, few dollars in my wallet.
Już nie jestem wierzącym, ponieważ mam kilka randów czy dolarów w moim portfelu.
I am a believer because I know the one who made heaven and earth is a faithful God.
Jestem wierzącym, ponieważ ten, który stworzył niebo i ziemię, jest wiernym Bogiem.
Hallelujah.
Are you hearing me? He said, you seek me now, not because of the signs, but because of the loaves you have eaten.
Słyszycie? Jezus powiedział: szukaliście mnie nie ze względu na znaki, ale ze względu na bochny chleba, które spożyliście.
The argument, the debate, the talk immediately was centralized around the sign.
Argument, debata, rozmowa natychmiast skupiła się na znaku.
If the church has to be the church, there must be evidence that this is the church.
Jeśli Kościół ma być Kościołem, musi być dowód na to, że to Kościół.
That's right.
The evidence must go beyond the gatherings, because gatherings is too blurry to be a proof that this is the church, because there are many gatherings everywhere, all types of gatherings.
A dowód musi być czymś więcej niż tylko spotkaniami, które są zbyt niejasne, by stanowić dowód, że to właśnie Kościół. Jest wiele spotkań na świecie, różnego rodzaju spotkań.
Wherever God is involved, miracles manifest.
Kiedykolwiek Bóg jest w coś zaangażowany, manifestują się cuda.
That's right. I receive this word.
Today, somebody is about to receive a miracle,
I dziś ktoś doświadczy cudu,
I receive it
because where God is
ponieważ
in the name of Jesus.
involved, miracles manifest.
gdziekolwiek Bóg się w coś angażuje, manifestują się cuda.
But yet, putting it in perspective, he desired that they may cleave
Dając temu perspektywę odpowiednią, Jezus pragnął, by przyglnęli do Niego i szukali Go, nie tylko dlatego, że jedli chleb,
and seek him, not merely because they ate bread, They must know him as the baker, the forever faithful,
Muszą rozpoznawać Go jako ich piekarza, tego, który jest wierny, który zawsze ich wspiera.
that is always there. Come rain or sunshine, he is still on his throne.
Czy pada deszcz, czy świeci słońce, nadal zasiada na tronie.
And that this is important because no matter how hard you try, you pray, you stand in faith, you will always be tested.
To ważne, ponieważ nieważne jak bardzo się starasz, jak długo się modlisz, czy wierzysz, zawsze przejdziesz przez jakiś test, we wszystkim i za każdym razem.
Everything, all the time. If you are tested today, you'll be tested tomorrow.
Jeśli dziś przechodzisz przez test, jutro też będziesz go przechodził.
It may be a different test in a different area of your life.
Może będzie to inny rodzaj testu i będzie dotyczył innego aspektu twojego życia.
But tests, when those tests come, it's not always pleasing.
Kiedy nadchodzi czas testu, nie zawsze jest to przyjemne.
They are not pleasant. So now, if your life and your love to God depends on the fact that there is no test, your peace depends on the weather.
Więc jeśli twoje życie i miłość do Boga polega na braku testów, a twoje poczucie pokoju zależy od pogody, kiedy świeci słońce, nosisz w sobie głęboki pokój, ale kiedy coś się dzieje,
When the weather is calm, you are full of peace. And when the weather is a bit pushy, you get out of peace.
tracisz go.
Today you'll be in church, tomorrow you'll be in the bar.
To dziś będziesz w kościele, a jutro w barze.
Today you'll be in God, tomorrow you mock God.
Dziś będziesz w Bogu, a jutro Go wyśmiejesz.
He said, I want you to get in a place where you're not seeking me just because of what I can give you.
Pan powiedział: chcę, abyście dotarli do miejsca, w którym szukacie mnie nie ze względu na to, co mogę wam dać.
That's right. Jesus. Rubosete.
But because the debate had turned to revolve around signs, they say to him,
Debata zaczęła koncentrować się na znakach. Powiedzieli mu:
which sign do you do
jaki znak czynisz,
that we may believe in you?
abyśmy wiedzieli i wierzyli Tobie?
You want us to believe, but you got to give us something.
Chcesz, abyśmy uwierzyli?
Meet us halfway.
Musisz nam coś dać. Spotkajmy się pośrodku drogi.
What is it that you do? Now, Jesus Christ had operated great miracles.
Co takiego uczynisz? Jezus Chrystus dokonywał wielkich cudów.
His life was a wonder.
Jego życie było zadziwiające.
Signs were everywhere in his ministry.
Znaki były widoczne w każdym aspekcie Jego służby.
There was no day where Jesus Christ was spoken about and there was nothing supernatural that happened.
Nie było dnia, w którym nie przemówiłby i nie działoby się coś ponadnaturalnego.
He really moved and walked in the supernatural.
Poruszał się w rzeczywistości ponadnaturalnej.
But I hear they're asking him for a sign, a simple thing that we all know, reading the scripture, that he was able to give them to meet their desire and quench them their thirst.
Jednak nadal ludzie prosili Go o znak. Prostą rzecz i czytając Pismo wiemy, że mógł dać im taki znak, spełnić ich pragnienia i je zaspokoić.
You want a sign? Which one? Do you want stone to turn into bread?
Pragniecie znaku? Którego?
Do you want water to turn into wine?
Czy chcecie, aby kamień zamienił się w chleb?
Do you want the wind to stop?
A może woda zmieniła w wino?
He could have done anything, but he refused to do.
Wiatr się zatrzymał? Mógł dokonać wszystkiego. Jednak odmówił.
He could have done literally anything, but he deprived them from it.
Dosłownie mógł dokonać wszystkiego, ale odmówił.
They made an argument, a theological argument with Jesus Christ.
Debatowali z nim, posługując się teologią.
They say, our fathers, the reason why we're talking about sign is because our fathers ate manna from heaven.
Powiedzieli Jezusowi Chrystusowi: nasi ojcowie. Powodem, dla którego mówimy o znakach, jest to, że nasi ojcowie jedli mannę zdaną z nieba dzięki Mojżeszowi.
For Moses had written, the prophet, that Moses brought manna in the time of our fathers.
Jak napisał prorok. Tak działo się w czasach naszych ojców.
So we believed in Moses because of the signs.
Wierzymy w Mojżesza ze względu na znaki, czyli powodem, dla którego jesteśmy nadal w Bogu, są dawne znaki.
The reason why we are still into this thing of God is because we are sustained by some old tired signs. Some people's faith is based on some old tired signs.
Wiara niektórych opiera się na dawnych znakach.
God is about to renew your faith
Jednak Bóg odnowi waszą wiarę,
Thank you, Jesus.
by giving you stronger things to build on.
dając wam silniejszy fundament do budowy.
Hallelujah.
They say the reason why you see us still in this path is because of Moses.
Powiedzieli mu, powodem, dla którego widzisz nas na tej drodze, jest Mojżesz.
And in his time, our fathers had bread.
I za jego czasów nasi ojcowie jedli mannę, a Jezus odpowiedział, to nie On dał wam ten chleb, ale mój niebiański Ojciec.
And Jesus Christ said, Moses, in fact, did not give you that bread. It was my heavenly Father. And he carried on and say, presenting himself as the bread of life.
I kontynuował, przedstawiając samego siebie jako chleb życia.
He carried on and say, but now you're about to receive bread that comes from heaven, because the true bread that you receive is that which comes from heaven and is able to give life to the world.
Mówił, teraz otrzymacie chleb z nieba, bo prawdziwym chlebem jest ten, który pochodzi z nieba i jest w stanie dać życie światu.
Talking about himself.
Mówił tu o samym sobie.
You will read and study to conclude that what he was after was not that they may speak about the bread, but they may have a relationship with him as the bread.
Kiedy to przeczytacie i przestudiujecie, dojdziecie do wniosku, że chodziło mu o to, by nie tylko opowiadali o chlebie, ale by mieli z nim relację jako chlebem.
Jesus.
He wanted to become the bread.
Chciał stać się dla nich chlebem.
Because later on he said that I am the bread.
Potem powiedział, ja jestem chlebem, chlebem
The bread of life.
Yes.
życia.
You ate what's supposed to lead you to here.
Jedliście to, co miało na celu doprowadzić was tutaj.
The healing that you got was not all that I have for you.
Uzdrowienie, jakie otrzymaliście, to nie wszystko, co mam dla was.
I do not want you to follow me as if I am your medical aid.
Nie chcę, byście podążali za mną, jak gdybym był tylko apteczką,
Oh, God.
Your medical aid here is a medical insurance.
pomocą medyczną, ubezpieczeniem medycznym.
I want you to follow me because you know me as your God, your healer, your master, your Lord, your creator, your savior.
Chcę, żebyście podążali za mną, ponieważ jestem waszym Bogiem, uzdrowicielem, mistrzem, Panem, Stworzycielem i Wybawicielem.
Hallelujah.
They said to him,
Powiedzieli mu,
show us a sign
pokaż nam znak,
that we may believe,
abyśmy mogli uwierzyć, bo nasza wiara musi być czymś podtrzymywana.
because our belief has to be sustainable, and we can only sustain it through an evidence.
Można to zrobić tylko posiadając jakiś dowód.
We had an evidence.
Kiedyś mieliśmy dowód.
We read
Czytamy o tym,
what was done with our forefathers.
czego dokonał Bóg pośród naszych ojców.
You also, if you want us to believe, show us an evidence.
Więc jeśli chcesz, byśmy uwierzyli, pokaż nam jakiś dowód.
And he said to them,
Ale on im odpowiedział, dowodem jestem ja sam.
the evidence is me. I'm a miracle working God.
Jestem Bogiem, który dokonuje cudów.
Amen.
I'm a way maker.
Jestem tym, który toruje drogę.
I'm a bread giver.
Jestem tym, który daje chleb.
The living water is I.
Jestem wodą żywą.
If you believe in me,
Powiedział,
The bread of life. He said the true bread is not the manna you ate.
że prawdziwym chlebem nie jest manna, jaką jedliście, bo prawdziwy chleb to ten, który zstępuje z nieba, ten, który daje życie światu.
The true bread is the one that comes from heaven, that gives life to the world. And when they heard it, they say, Oh Lord, give us this bread always.
A kiedy to usłyszeli, powiedzieli: Panie, dawaj nam zawsze tego chleba.
Give us this bread always.
Dawaj nam zawsze tego chleba.
It is the same teaching that he kept on emphasizing throughout his ministry.
Podkreślał to samo nauczanie w trakcie swojej służby.
The Bible says in the book of John chapter 4, the experience with a Samaritan woman who had asked for water.
Biblia opowiada w Ewangelii Jana, rozdziale 4 o doświadczeniu Samarytanki, która poprosiła o wodę, na co Jezus poprosił, by to ona dała mu wodę w pierwszej kolejności.
And he had said that, please first give me water. And when this woman said that, why would you, being a Jew, ask me, a Samaritan, to give you water?
I kiedy odpowiedziała pytając, czemu jako Żyd prosił ją Samarytankę o wodę, ponieważ między nimi a Żydami nie było porozumienia, odpowiedział jej: kobieto, gdybyś wiedziała, kto prosi
There is no link between a Samaritan and you Jews, that you may ask for water. He said, woman, if you knew who's asking you for water, you yourself would have asked.
Oh, yes.
cię o wodę, sama byś o nią poprosiła.
If you knew who is it that is asking you for water, you yourself would have asked him for water, and he would have given you the living water.
Gdybyś wiedziała, kim jest ten, który prosi cię o wodę, sama byś o nią poprosiła i dałby ci wody żywej.
He's talking about water in different dimension.
Mówił o wodzie w innym wymiarze.
We're talking about water. I'm asking you, give me water.
Proszę cię o wodę, ale równocześnie mówię, że gdybyś wiedziała, kto cię o nią prosi, sama poprosiłabyś o nią.
But I am on the other side saying that if you knew who's asking you for water, you would have asked him for water, and he would have given you water that is everlasting.
A on dałby ci wodę, która jest wodą trwającą na wieki.
Now the question is, if you knew that you had everlasting water, why did you in the first place ask me for water?
Pytanie brzmi, skoro wiesz, że masz wodę żywą, dlaczego prosisz mnie o zwykłą? Czy to ta sama woda?
Are they the same type of water, or we're talking about different type of water?
Czy mówimy o innej?
You are talking about bread.
Mówicie o chlebie, jednak ja jestem chlebem życia.
I am the bread of life. You ate the bread. The bread that you
Jedliście chleb, który pochodzi
Somebody receive this word.
ate came from a lunch that a young boy brought along in the crowd.
z obiadu małego chłopca.
But I want you to understand there is a different type of bread that is baked
Ale chcę, abyście zrozumieli, że jest inny rodzaj chleba,
Oh, Jesus.
in heaven.
który wypieka niebo.
If you shall eat of it, you shall live and die no more.
Jeśli będziecie go spożywać, będziecie żyć i już nie umrzecie.
May I speak to somebody?
Chcę powiedzieć komuś, że Pan prowadzi go na wyższy poziom.
There is a higher level the Lord is taking you to.
I tap into that higher level.
There is a higher level the Lord is
Jest wyższy poziom, na który
Somebody,
taking you to.
prowadzi cię Pan.
I receive it.
I don't know how many of you I'm speaking to, but there is somebody here who's receiving this word.
Nie wiem, do kogo to mówię, ale jest tu ktoś, kogo Pan prowadzi
I
God is taking you higher.
na kolejny poziom.
God is giving you more.
Bóg prowadzi cię wyżej, daje ci więcej.
receive more. In Jesus' name.
Water, not water.
Woda, ale nie woda.
Bread, not bread.
Chleb, ale nie chleb.
Higher level.
Wyższy poziom.
Hallelujah.
Are you Ready for it?
Czy jesteście na niego
We are ready.
There are things that God gives us that sustains us not for a season,
gotowi? Są rzeczy, które otrzymujemy od Pana, a które podtrzymują nas nie w trakcie
Yes.
but it sustains us for a lifetime.
trwania pewnego sezonu, lecz podtrzymują nas przez całe
Amen.
So much so that many will begin to ask you, we don't understand what goes on with you.
życie, do tego stopnia, że wielu zacznie zadawać pytanie: nie pojmujemy tego, co
Mm-hmm.
It doesn't matter what hits us all, you remain standing.
się dzieje. Nieważne, co w nas wszystkich uderza, ty nadal stoisz na nogach.
They begin to search, and some will say, if only I have half of what you had, I will win in every battle.
Zaczną szukać przyczyny i powiedzą: gdybyśmy tylko mieli połowę tego, co ty, odnieślibyśmy zwycięstwo w każdej bitwie.
Because they know of your battle, but they do not understand your victory.
Wiedzą, przez co przechodzisz, jednak nie rozumieją, dlaczego odnosisz
That's right.
They have seen how men stood against you.
zwycięstwo. Widzieli, jak ludzie stawali przeciwko tobie, nie rozumieją jednak, jak z tego wyszedłeś.
They just do not know how you came out of it.
Jesus.
The reason why you came out of it is because you are made with materials that are
Powodem, dla którego tak się stało, jest to, że zostałeś ukształtowany z materiałów, które pochodzą od
Somebody.
linked to God.
Boga.
What the Lord has given you is more than what can be bought in the
To, czym obdarzył cię Pan, to coś więcej, niż można zakupić w
I
marketplace.
sklepie.
receive it.
What the Lord has given you is more than what material things can produce.
To, czym obdarzył cię Pan, jest czymś więcej, niż może powstać w świecie materialnym.
I believe.
The Lord has given you things inside you that will sustain you, come winds or high water.
Pan złożył w tobie rzeczy, które cię podtrzymują w każdej sytuacji.
I don't
I have it.
Nie wiem, do kogo to
know how many people I'm speaking to,
I
wypowiadam, ale jeśli zawołasz,
but if you will shout,
in the name of
to będzie to twoją łaską.
it is yours.
it is mine. Jesus.
He heals you.
Pan uzdrawia, jednak mówi, nie koncentruj się na uzdrowieniu, jakie otrzymałeś.
But he said, don't focus on the healing you got. Focus on serving me
Skoncentruj się na służeniu mi
That's right.
through the healing ministry.
przez służbę uzdrawiania.
Riba Soto.
Because you see, the ultimate
Bo celem nie jest to, byś to otrzymał,
is not that you may receive it. The ultimate is that it may dwell in you and you may produce it consistently.
ale by to trwało w tobie i abyś mógł to manifestować na stałe.
You are not just blessed, you become a blessing.
Nie zostałeś jedynie pobłogosławiony, stałeś się błogosławieństwem.
Thank you so much for tuning into our broadcast.
Dziękujemy, że dołączyliście do naszej transmisji.
We trust that you have been blessed.
Ufamy, że zostaliście nią pobłogosławieni.
For more information and resources, visit our website on www.alleluiaministries.com.
Aby otrzymać więcej informacji, odwiedźcie naszą stronę.
For our prayer line, you may call the numbers on your screen. Tune in to our next broadcast and stay blessed.